Uwielbiamy narzekać na polskie tłumaczenia tytułów. No, albo przynajmniej niektórzy z nas. Tym bardziej, że polscy dystrybutorzy pilnują, byśmy ciągle mieli pożywkę i inspirację do kolejnych rankingów najgłupszych tytułów. Przyjrzyjmy się kilku przykładom. Chwyciłem się za głowę, gdy zobaczyłem, że polski tytuł filmu Zookeeper's Wife to Azyl, opowieść o Żydach ukrywanych w warszawskim zoo. Całe szczęście, że niedługo potem zarzucono ten pomysł. Zresztą w ogóle podczas tego sezonu oscarowego bardzo mało tytułów przetłumaczono. La La Land, Manchester by the Sea, Moonlight, Fences... A nie, czekaj, Fences zrujnowali. Tak czy inaczej wszyscy pamiętamy kultowe tytuły jak Szklana pułapka, Wirujący seks czy Las Vegas Parano. Wciąż lubimy wspominać je i przypominać sobie, że popuszczanie wodzy fantazji nie zawsze się sprawdza. Często zdarza się, że tytuł nie odzwierciedla sensu lub samą treść filmu. Starczy wspomnieć o Łowcy Androidów, w którym, no cóż, androidów nie ma, przynajmniej z nazwy. Ale żeby nie grzebać daleko w historii, można przytoczyć świeżego zdobywcę Oscara, czyli Klienta Asghara Farhadiego. Choć w filmie pojawia się tytułowy klient, to zarówno irański, jak i anglojęzyczny tytuł sugeruje sprzedawcę, zaś bohaterowie wystawiają w teatrze śmierć komiwojażera, więc kojarzenia same się nasuwają. Mamy także szwedzkiego turystę, którego tytuł sugeruje przyjemną, wakacyjną komedyjkę, a nie emocjonujący dramat z elementami thrillera. Force Majeure, czyli siła wyższa, brzmi w tym wypadku o wiele bardziej trafnie. Podobnie jeden z najlepszych filmów tamtego roku, siedem minut po północy, mija się ze swoim tytułem. Owszem, zwykle potwór pojawia się w nocy, ale nie zawsze. Wystarczy przestawić wskazówkę w zegarze, a dwunastogodzinny system w Stanach Zjednoczonych jeszcze bardziej komplikuje sprawy. Podobnie jest z filmem Davida Mackenziego Perfect Sense. Polski tytuł sugeruje, że główni bohaterowie tworzą ostatnią kochającą się parę na ziemi. To chyba nie jest prawda. A szeregowiec Ryan? W końcu w oryginalnym tytule główni bohaterowie ratują tego żołnierza. W Polsce pan Ryan jest protagonistą. Dekadę później już udało nam się przetłumaczyć film o Disneyu na Ratując pana Banksa, a nie po prostu Pan Banks. Przyjrzyjmy się teraz kilku pozycjom, którym dystrybutorzy wymyślili absurdalne tytuły. Na początek jeden z moich ulubionych filmów, czyli Motyl i Skafander. A dokładniej Skafander i Motyl, bowiem w każdej, dosłownie każdej wersji tłumaczenie tytułu jest właśnie takie. Nawet książka wydana kilka lat wcześniej zwała się właśnie tak. Skąd więc inwersja w tytule? Nigdy tego nie odkryjemy. A co jeszcze? Um, Killing Them Softly przetłumaczono na Zabić jak to łatwo powiedzieć. Przy życiu Adeli zostawiono rozdział pierwszy i drugi. Nie mam pojęcia z jakiego powodu. Jestem sam brzmi, jakby główny bohater był samotny, a Obcy, ósmy pasażer Nostromo może brzmi zrozumiale dla kogoś, kto zna film, ale dla laika kompletny chaos. No nie mówiąc o tym, że druga część nazywała się Obcy decydujące starcie. Chyba nie spodziewali się, że tych decydujących starć będzie jeszcze kilka.
Do tego przypomnijmy kultowe In Bruges przetłumaczone na Najpierw strzelaj, potem zwiedzaj, Pain and Gain przetłumaczono na Sztanga i Cash, bo właśnie to oznacza oryginalny tytuł najwyraźniej, a film Woody'ego Allena Whatever Works po polsku brzmi Co nas kręci, co nas podnieca, choć z dotychczasowych czterdziestu siedmiu filmów większość udało się umiejętnie przetłumaczyć. No ale uwaga, bo nadchodzi klasyk, czyli Wasabi, znany w Polsce także pod tytułem Hubert Zawodowiec. Rozumiem próbę sprzedania filmu nawiązaniem do Leona, ale czy ludzie nie mają żadnego szacunku dla klasyki kina? Ale jest jeszcze jedna tendencja w polskiej traduktologii filmowej, a mianowicie zachowywanie oryginalnego tytułu z dodaniem autorskiego tłumaczenia, a nawet tagline'u. W ten sposób dostaliśmy Somewhere między miejscami, Oldboy Zemsta jest cierpliwa, Invictus niepokonany, Les Mise... Les... Les Miserables?
Les Miserables.
Les Miserables. Les Miserables.
No, mamy Les Miserables, Nędznicy, Lion Droga do domu, Nice Guys Równi Goście, Looper Pętla Czasu, Motyl Styl Alice oraz Logan Wolverine, bo jednak ksywa superbohatera nie starczy.
Nie, tak nie!
Zdarzają się jeszcze tytuły wybitne albo bardzo dobre, które niestety nie wytrzymały próby czasu, a dokładnie mody na sequelizację. Na przykład Jak ukraść księżyc brzmi bardzo dobrze, choć oryginalny tytuł to Despicable Me, oznaczający w wolnym tłumaczeniu mniej więcej nikczemny ja. Teoretycznie więc Despicable Me dwa to Jak ukraść księżyc dwa. Ale nie, na fali popularności żółtych stworów polski tytuł to Minionki rozrabiają. A wiecie, jak nazywa się trzecia część? Gru, Dru i Minionki. Ugh! Taka sama sytuacja spotkała dystrybutorów Kac Vegas, którzy wymyślili świetny polski tytuł. Pogubili się jednak, gdy akcja przeniosła się do Bangkoku. Nie można było dać Kac Bangkok? Całe szczęście, że ostatnia część trylogii znów wróciła do odpowiedniego miasta. Nieźle musieli się także zdziwić dystrybutorzy filmu Terry'ego Gilliama Teoria Wszystkiego, gdy zorientowali się rok później, że film o Stephenie Hawkingu w dosłownym tłumaczeniu oznacza dokładnie to samo. Za kontrę niech posłuży nam przykład polskiego tłumaczenia, które wygrało z oryginalnym. Kevin sam w domu to tytuł kultowy, który jest dość wiernym tłumaczeniem z Home Alone, czyli po prostu Sam w domu. Ale gdy kolejna część kłopotliwie została nazwana Home Alone dwa Lost in New York, w Polsce udało się z tego wybrnąć i przetłumaczyć to jako Kevin sam w Nowym Jorku. Wybitne. Można wybrać jeszcze sporo umiejętnych, kreatywnych tłumaczeń. Zakochany bez pamięci, W głowie się nie mieści, Coś za mną chodzi, Ukryte działania czy Przerwana lekcja muzyki. Ten tytuł brzmi bardzo poetycko w porównaniu do dość miałkiego, oryginalnego Girl Interrupted. No i pozostaje jeszcze moje ukochane Orbitowanie bez cukru. Choć zakładam, że gdyby teraz film wszedł do kin, to zrywalibyśmy plakaty ze ścian.
Z jednej strony coraz wyraźniej można zauważyć, że dystrybutorzy niechętni są tłumaczeniu zagranicznych tytułów, ale można poczuć tęsknotę za brawurowymi polskimi przekładami. Na przykład wciąż ubolewamy za doktorem Dziwago. Szczególnie, że uwielbiamy te najbardziej absurdalne i niedorzeczne. Nie sądzę jednak, by takie głośne filmy tego sezonu jak Manchester nad morzem, Blask Księżyca czy Kra Kra Kraj spotkały się z równie ciepłym przyjęciem, mając takie właśnie tytuły.
Uh, what's this, my mantra? It's the Wi-Fi password.
No, Kra Kra Kraj albo Papa Państwo, ja w tym tytule widzę spory potencjał. Piszcie w komentarzach, jakie tytuły polskie was wkurzają albo bawią. I pamiętajcie o odcinkach Karoliny. Ostatnim razem mówiła o kobietach z okazji Dnia Kobiet, które dopiero nadchodzi. A w przyszłym odcinku opowie o ojcach przy okazji premiery Captain Fantastic z Viggo Mortensenem. What? E, tak czy inaczej pamiętajcie też o subskrybowaniu, e, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, ponieważ amerykańskie badania dowodzą, że subskrybowanie e, dobrze służy waszemu zdrowiu, no i naszemu e, zresztą też. No i my widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.